Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Piękne jeziorko za mną. Nieduże, ale obfitujące w karpie. Co jest nietypowego w tej zasiadce? Dwie rzeczy. Po pierwsze, znajdujemy się na terenie Niemiec. Po drugie, tego szumu pewnie nie będzie słychać, ale ja go wyraźnie słyszę. Co to za szum? To Morze Bałtyckie. W tym kierunku, a jest to kierunek północno-wschodni, znajduje się za jakieś 150 metrów bałtycka plaża. I to jezioro jest praktycznie zawałem Morza Bałtyckiego, także rewelacyjne miejsce, <laughs> dosyć unikatowe. Mało jest takich jezior. No a ja mam przyjemność wędkowania na tym. Wykupiłem sobie pozwolenie na cały rok i będą tu się pojawiać na pewno filmiki z tego jeziora. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie, jeżeli nie, to trudno. Traktuję tą zasiadkę jako testową, bo jest na tym jeziorze dokładnie to moja dopiero druga zasiadka. Pierwsza była w 2013 roku, druga jest teraz. Oczywiście to jest też skierowane do tych, którzy często pisywali, że dlaczego nie filmuję zasiadek na dzikich łowiskach, czy dlaczego nie ma w ogóle zasiadek na dzikich łowiskach. One są, ale nie są filmowane, bo wiadomo, jakbym w Polsce sfilmował, a jestem z dużego miasta, ze Szczecina, to bardzo dużo karpiarzy by się zwaliło, a tutaj jednak dosyć ciężko zdobyć pozwolenie.
Więc mogę ze spokojnym sumieniem filmować zasiadki na dzikich zbiornikach i mam nadzieję, że nie będzie to tylko ten zbiornik, może w przyszłości jakieś inne, okaże się. Tak czy siak na pewno tutaj do końca 2014 roku mam pozwolenie i będę zasiadał w miarę regularnie. Mam 12 km do swojego mieszkania stąd, także to jest rewelacyjne. Mogę regularnie przyjeżdżać, nęcić, miejscówki obadać. Jest jedyna wada tego miejsca, że nie można wypływać jakimikolwiek środkami pływającymi. To znaczy odpadają łódki zanętowe, odpadają łódki, pontony, etc., etc., czy bellyboaty. Nie jest nic dozwolone. Nie wolno się kąpać. Także jakby ktoś nawet kombinował, żeby wywozić swoje zestawy pływając, też nie można tego robić. Tylko i wyłącznie z rzutu. No, ale damy sobie radę na pewno. Dzień doberek. Noc minęła spokojnie. Tylko praktycznie jedno piśnięcie. Był przymrozek. Mam ze sobą termometr. Także zobaczcie. Plus 6 stopni, plus 7 stopni. Nie jest zbyt ciepło, a nic nie przeszkadza. W ciągu dnia ma być naprawdę ładna pogoda. Spokojniusieńką. Zresztą zobaczcie, jak to teraz wygląda. Zero wiatru. Cisza i spokój na wodzie. Widać ruch ryb. Ja sobie szykuję śniadanko. Jeszcze barszczyk do tego dojdzie. <laughs> No i będzie trzeba czekać na branie. O, ładny, ładny.
<laughs> Pierwszy karp, dziki karp niemiecki w podbieraku. Jest! Woo! <laughs> Jest, jest, jest. Ładny karpik. Ładny karpik. Ale piękne branie było. Dobra. Czas na zmoczyć matę. Nietypowo zacięty za górną wargę, ale haczyki bezzadziorowe. Jak mi ktoś powie, że trzeba z zadziorem używać na dzikiej wodzie, jak widzicie. Bezzadziorowe, kulka Rabi Dabi Quantuma ze sztuczną kukurydzą. I na to wziąłem. 5 kilo. 4900. No. Waha się 4900, a 5 kilo. Także mój pierwszy dziki niemiecki karpik. 4900. Wziął na Rabi Dabi ze sztuczną kukurydzą, jak widzieliście. Wcześniej dodałem do worka PVA pokruszonych kulek Rabi Dabi całych, peletu Aller Aqua 8 mm i to wszystko zalałem goo ananasowym. I oto efekt.
Super, niezmiernie się cieszę. Rewelacja. No nie spodziewałem się, że tak ładnie wezmą. W nocy nic, a tu proszę. Nie wiem nawet, jest gdzieś 10, 11 mniej więcej. Nawet nie spojrzałem na zegarek. A w sumie się by zgadzało, bo wczoraj rozmawiałem tutaj z panem, Niemcem, który regularnie wędkuje i mówił, że właśnie karpie ostatnio jak łapał, to właśnie koło 11. No i to by się sprawdzało. Dobra, wypuszczamy tego kolegę. Jeszcze raz wam go pokażę. Piękny karpik. No i do wody z nim. No chłopie. Dawaj. Yes! Dobra, parę słów odnośnie jeziorka i w ogóle łowienia tutaj. Nie nęciłem punktowo, jak może by się wydawało po tym, co powiedziałem po złowionej rybie. Mam postawiony marker, nie wiem, czy go będzie widać, i nęciłem spombem. Normalnie spombem nęciłem z mieszanką peletów, kukurydzy z puszki, żeby zwabić drobnicę. Do tego dodałem też tuńczyka i sardynki, klasycznie u mnie. No i później jeszcze dodatkowo oczywiście, tak jak już wspomniałem, do zestawów dodałem worki PVA. No i to przyniosło efekt i mam nadzieję, że będzie przynosiło efekt w przyszłości. Miejscówka jest na wschodnim brzegu jeziora, osłonięta od wiatru. Jestem całkowicie osłonięty od wiatru. Tutaj jest linia dużych drzew, za mną tak samo. Cały czas był wschodni wiatr, przepraszam, nie wschodni, tylko północny wiatr. Dlatego się schowałem tutaj. Obok mnie, tu za trzcinami, jest ujście małego kanału. Jest niedostępne dla wędkarzy, ani z jednej, ani z drugiej strony. No i miałem nadzieję, że właśnie będą ryby się zbierać tutaj raz osłonięte od wiatru, a dwa, że kanał będzie wpompowywał jedzonko. No i przyniosło to efekt. Zarzucę jeszcze zestaw, chociaż będę za niedługo się zbierał. Wyjaśnię Wam jeszcze pokażę przed zarzuceniem też zestawy, ale chciałem też Wam pokazać pewną ciekawostkę. Otóż, jak wspominałem wcześniej, jesteśmy w Niemczech. Na tym zbiorniku Nie można nocować w namiocie. A mimo wszystko rozbiłem namiot. Dlaczego? Bo według prawa tutaj wszystko, co nie ma podłogi, tak jak ja odpiąłem, nie jest namiotem. To jest schronienie po prostu. I też odpiąłem przód, zwinąłem, żeby widać, jak coś, to po prostu nie jest to namiot. Normalnie łóżko tutaj się leżałem teraz na słoneczku, czytałem książkę, ale przedtem jak było branie. I też muszę podziękować mojej ukochanej, bo dosłownie przyniosła mi szczęście, no i udało się dzięki temu też to sfilmować. Gdyby nie ona, no to nie miałbym sfilmowanego tego mini holu tutaj, bo też późno włączyliśmy kamerę, no ale mimo wszystko się udało. No ewidentnie przynosi mi szczęście. Kiedy pojawia się na zasiadkach, to coś łowię. Także dziękuję bardzo, Ania. I właśnie ciekawostka, jeżeli chodzi o te namioty. Można to w pewien sposób obejść. No i dzięki temu łowić też w nocy. A sami widzicie, urokliwe miejsce. Tutaj za mną te budynki, to jest kurort nadmorski. I tam przy budynkach jest mała zatoczka i nie można w niej wędkować. Cały obszar, zbiornik dalszy można łowić. W tyle za mną mniej więcej, tak jak palcem wskazuję, jest też tam mostek. Od tego mostku można już też łowić. I na pewno będę tutaj sobie zasiadał, nęcił miejsce i oby jak najlepsze wyniki były. Znowu to samo. Widzicie pokruszone kulki Rabi-Dabi, całe pelet. Tak jak wcześniej to zrobiłem. Dodałem troszeczkę goo do tego. Zalałem, wymieszałem to troszeczkę. To się tutaj w worku się rozprzestrzeniło. Otóż nam powstaje ta chmurka. Ładny zapach się wytwarza. Kompresuję sobie i tu od spodu porobię dziurki igłą, żeby powietrze uciekło, żeby tam nam to nie pływało po powierzchni, tylko poszło na dno razem z hakiem. Igłę wezmę. I igłą przebijam tutaj od spodu. Robię dziurki, żeby powietrze uciekło. To wycisnę jeszcze. Widzicie, jak już goo tutaj działa.
Ściskam, żeby powietrze uciekło, skręcam i to mocuję do haka. Zobaczycie też teraz materiał z mojej poprzedniej wyprawy, mojej i moich kolegów na ciepły kanał Dolnej Odry. No niestety nie złowiliśmy tam ryby, tylko chłopaki na spinning łowili i to z nudów zaczęli rzucać i złowili tam bolenia, okonia. Także tych ryb niestety na filmiku nie widać. Ale pokażę wam przynajmniej, jak to wyglądało, jak się nastawiałem tam na ryby. Były brania na śmierdzące kulki, także mogłyby to być jakieś sumy małe czy coś, trudno powiedzieć przy karpie. Kolega miał na pewno nad ranem branie sumowe, walczył z rybą, wyciągnęła mu bardzo dużo żyłki i wlazła w zaczepy, no niestety nie mógł tam nic zrobić. Mimo wszystko zobaczycie zdjęcia z fajnej wyprawy.
Pokażę Wam zestaw, jak zwykle. Bezpieczny klips, lider z fluorokarbonu, ciężarek to jest 120 gram, bo jest duży uciąg, dosyć długi przypon z sinkersem tutaj, jak widzicie, miękka plecionka. To jest kordy Natural Soft. Zestawik w ciągu dnia stawiam teraz eksperymentalnie taki pelecik w otulinie fluo truskawkowej i tutaj worek PVA z peletem śmierdzącym Aller Aqua 8 mm, troszeczkę pasty peletowej wsadzone i trzy peleciki, tak jak widzicie, te też fluo. I to wędruje do wody. Miejmy nadzieję, że przyniesie to jakieś efekty. W nocy było dosyć spokojnie. Kolega miał nad ranem branie i był to prawdopodobnie sum. Wziął dosyć anemicznie, potężnie, mówił kolega, i wyciągnął mu 60-70 metrów żyłki z kołowrotka. Poszedł równo z prądem tutaj w stronę właśnie tego filtra, przy którym ja stoję i no i niestety się spiął. Także coś było, ale raczej nie był to karp, tylko sum. U mnie były pojedyncze piśnięcia na śmierdzącą kulkę.
No, cały czas nęcę miejsce. Mam nadzieję, że dzisiaj w nocy coś wejdzie. A tak jak mówię, ten zestaw traktuję czysto eksperymentalnie, bo tubylcy mi powiedzieli, że właśnie około 12-13 bywa, że są brania karpia tutaj. Także dlatego założyłem pelet, który w tej ciepłej wodzie będzie dosyć szybko pracował, ale nie planuję tego długo trzymać, także mówię, no, gdzieś z 4 godziny maksymalnie. Wrzuciłem sobie też pelet przy brzegu ten sam, żeby patrzeć mniej więcej, jak długo pracuje. Także zobaczymy. No i się zbieram. Wędki jeszcze w wodzie, ale się wyciągam za sekundę i czas do domu. Także zasiadka bardzo udana. Tak jak mówiłem wcześniej, był to test nowego miejsca. Test jak najbardziej udany. No i oby w przyszłości wpadały jeszcze fajniejsze karpie. Także do zobaczenia.